Kto tak dmucha? Teraz dmuchnę.
Halo?
<laughs> Cześć, Palladyn.
Halo?
<laughs> Cześć, Palladyn.
Cześć.
Mamy do nagrania nowy odcinek 06.
Potrzebujesz do R6?
Ta, potrzebujemy ciebie.
Dobra, a dajcie mi 15 minut do 20 max.
Na co?
Dobra. Dobra, musi zwalić konia, daj mu, daj mu.
No bo muszę posprzątać pokoik, zaraz będzie matka, żeby się nie wkurwiła.
Ta, posprzątać, ta, zwalić konia musi.
Aha.
<laughs> Musi się rozluzować.
Mam tyle czasu, bo mam rozjebane kolano i się trochę wolniej poruszam.
A powiedz coś bekowego.
Jebać Disa, Wiko tępy chuj.
O, ty puszczam go, zmieniał hasło na TS-a.
Nie wiem. A co, nagrywacie to czy coś?
A, ja od razu Palladyn informacja dla ciebie, Wiko zmienia hasło.
Co?
Informacja dla ciebie, Wiko zmienia hasło.
Kurwa, nic nie słyszę prawie.
Wiko zmienia hasło.
Jakie hasło?
No kurwa, do kanału.
No ale co, zmienił czy coś?
To zmienia.
Nie, nie zmieni. Nie zmieni.
To powiecie mi później.
Dobra, bo tak brzmisz na zjaranego, brałeś coś?
Mhm.
Nie.
On wiadro przykurwił, on wiadro przykurwił, dlatego jest taki zabawny na odcinkach.
Na pewno?
No tak.
Tak, czyli co?
Dobra, weź. 15-20 minut i będę.
Dobra, spoko.
No dobra, to się widzimy, siema.
Znaczy cześć.
On był dla mnie nie...
Czemu bez Syjana chciałeś startować?
Właśnie.
Weź ten, w ogóle Grodzik, weź mnie podgłoś, bo mnie tam w ogóle prawie że nie słychać.
A słychać, gadasz głupoty.
No ale ciszej niż każdego, podgłoś mnie trochę.
Jechać.
No to musisz przejść mordę.
Gadasz bzdety i tyle.
No ja nie mogę.
Gad.
Możesz, możesz.
No nie mogę.
Możesz, sam powiedz coś.
Mówię coś.
Palladyn powiedz coś. <laughs>
<laughs>
Boże.
No przez to kurwa nienawidzę TeamSpeaka.
No już możesz startować.
Trzeba głośniej mówić, żeby on chwytał, a na Discordzie wystarczy cicho powiedzieć i już się
No ale za to, wiesz co słychać na Discordzie?
No właśnie, i słychać, jak ci matka wbije.
Na Discordzie słychać to.
Jak jesteś tępym idiotą, to tylko tak słychać, jak nie umiesz mówić.
Uuu.
Właśnie tak samo nie umiesz mówić, więc cię nie słychać na TS-ie.
Nie nagrywa wcale, kurwa.
No nie.
Nagrywaj to! Włącz to nagrywanie! No włącz! Nagraj to! Zacznij to nagrywać! Wejrę. Ta doka, twoja stara.
Doka.
Godok.
Kurwa, to jest takie wkurzenie. Po co doka?
Co? Ja pierdolę! Doka, kurwa.
Nie, nie, nie.
Ty, upset to co to było? Siedzenie? Czy co to było?
Upset?
Dupsko.
No.
To taki...
Siedzisko.
Nie, to jest takie ustawienie, bo set, ale takie na górze, nie? Możesz też dać down set i na dole ustawisz.
Boże, upset to było chyba, że ten, że jest jeszcze...
Okej, Google.
Okej, Google. Ja ale z ciebie rak, masz tego mówionego.
To znaczy upset.
Ale jesteś rakiem, Wiko.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
O!
Tak samo jakbyś, nie wiem, nagrywał TikTok.
O. Zdenerwowano, jest zdenerwowany chłopaki.
<laughs> Zdenerwowany 04.
No.
Nice.
Been compromised.
A to kto?
Kurwa!
5 seconds.
No nie, Georgia.pl znalazła bombę.
Bomb located by Op 4.
Polecam wziąć armor.
Bez kitu, chłopie, czemu ty to wystawiasz po 20 minutach?
Bo śmiesznie jest.
Czego nie mogę?
Nie?
Typy, typy, typy! Ale cię sprankowałem, o mój Boże.
Zamknij mordę.
Akademia pranków Cheetos.
Ła.
Czekaj, Palladyn, bo ty kolegów tam masz.
On ma kolegów?
O, ej, uważaj! Nice, pięknie!
No ale tam zabił mnie.
Palladyn! Zrobił to.
No.
Kurde.
Wiemy, że od góry nam wybijają chociaż.
Macie, proszę bardzo, bądźcie szczęśliwi i
Paladyn.
Git, mam fraga.
No ten typ oczywiście nie wziął kamizelki.
Time expires in 10 seconds. Friendly, last operator standing.
Dostał laga.
What?
Op 4
Nice, Grozik.
Ty to widziałeś?
eliminated. Mission successful.
Chłop, co dostał laga w ogóle,
Ale to był skan.
<laughs> Stoi tak celuje, i on przebiega.
ty.
Co poradzić mogę na to?
Dobrze.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Że debil przyszedł właśnie dziś. Że w Warszówce dziś jest lato.
10 seconds to insertion.
A luzik za to będzie też. Że z grodzika te oczy zielone.
5 seconds left. Bomb location compromised. Plan accordingly.
Oszalał.
Się zmutowałem.
Op 4 has located a bomb.
Co poradzić mogę na to? Że Palladyn troluje właśnie dziś.
Jak troluję, kurwa? Kto jest pierwszy, a kto jest ostatni? Na tabelę se popatrz. Nie.
Ej, ten armor.
No, nie, chłopie!
No kurwo jebana! Chuj ci w pizdę, wiesz?
Masz kika!
<laughs>
Trolling, trolling guy.
Może...
Trolling shit.
Zaznacz go.
Co to się stało z tym sliżem?
Kali mają BTW, Kali.
Pierdolę. Ja ale zjebałem.
Ojoj.
Weź mnie ktoś się...
Co się stało? Co to się stało? Łatwy skanicja.
Nie ma jest.
Skanuj, skanuj! Pięknie!
Friendlies victorious.
Chłopaki, ta współpraca!
Dobrze zje.
Owocuje nasze wygrane! <laughs> Co?
Operation Fusation.
Cooperation!
Taka.
Patrz Disa kurwa, zwisa skurwysyna orkę sobie.
I Paladyna, jego syna.
A twoją matkę.
Narkomankę.
Mój stary serdel.
Kurde, ale to było dobre, czekaj.
<laughs> Patrz no!
Wiesił się jak menel.
Stary powiesił się na żyrandole i mówi styl modliszki, chuj ci w dupę.
Nie, ja mam ci tutaj...
Secure the area. Keep the bombs protected.
Nie mogę.
Ej, to było za mocne.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Było bliski.
HP pomocy.
Powiedziałem, że nie możesz.
Pierdolony chuju, kurwa zajebana IQ, pierdolona cipa!
Pomocy! Mam 1 HP!
Zobacz, kurwa! Pierdolona głowa mi tylko wystawała! Chuj ci w Jestem oazą spokoju. Jestem pierdolonym liściem lotosu na tafli spokojnego jeziora.
Op 4, last operator standing.
Kurwa!
I tak już za dużo dymów zrobiłeś na
A to nie.
I tak
odcinek.
Tak za dużo temu.
dostaniesz demotyzację.
Ej, no! Ej, ja wiem, dlaczego wy chcieliście, żeby wam potrzebny, bo nagrywa, kurwa, <laughs> to tyły są potrzebne.
No, to ci powiedzieliśmy.
Ja myślałem, że mnie tu lubią, bo to wojnę ze mną.
No
Need to use your
Ach,
co ty, to nie jest taki stopień.
drone to locate a bomb.
no co?
Co ty, przecież nikt cię nie lubi, tylko potrzebujemy cię, żeby
Cię tylko potrzebujemy dla pieniędzy.
A no tak, dla pieniędzy.
wyświetlenia były.
Dobra, to ja kurwa 50% zysków poproszę.
No
Skoro ja tu zarabiam pieniądze.
jak my nawet tych 50 nie dostajemy.
Nie wiem, Palladyn, tyle ile grozi zarabia, to nawet nie jest... Na piwo nie starczy.
Kurwa. A ludzie mówią, że niewolnictwo zostało usunięte w XIX wieku. Gówno prawda, kurwa.
Drone has found a bomb.
Gówno prawda.
Znaczy zostało usunięte, ale nie w stosunku do ciebie.
Ja pierdolę.
Dobra, chłopaki, nie ma co się pierdzielić z nimi.
One Op 4 remaining.
Nie ma co się pierdzielić z nimi, po czym strzelił sobie do lipki.
Nie no, nie, ała!
Boję się tam przechodzić, bo mnie zapierdolą pewnie.
Allah Akbar!
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Fajne 4-0.
Do zera.
<laughs>
Mordo, wbijasz do mnie XD. Za jakieś 30 minut, no trochę XD. Idę kap, idę. Bo chyba do północy mam wolną chatę. Gram z ziomkami, ruchamy cweli na Rainbow Sixie.
Ale wiesz, że to ona chciała być ruchana.
No wiem.
No ta, tu się okazuje, że...
<laughs> Ale to jest, ej, to jest kurwa taki już no life, kurwa level paranormal. Tak, <laughs> no ja pierdolę. Wybiera levele zamiast gorącej dupy. Znaczy, że jest.
Dobra, idę blicem, idę ich.
Ej, idziesz ich razić prądem po jajach. Stare baby jebać prądem.
No, ej, ale moje montaże są z pasji.
Sekundę trzeba wycinać, kurwa, albo... <laughs> Ale nie już, <laughs> no i dobrze.
Tylko jeden jest z pasji.
<laughs> Nie.
Pasja. A pasja, chodzi o ten film, co Jezusa ukrzyżowano.
Teraz wszystkie będą.
Ty, pasja, jeszcze 20 minut temu. Kurde, jak to dociągnąć do 10 minut, żeby reklamy były.
<laughs> <laughs> Nie, 10 minut, 1 sekunda.
<laughs>
<laughs> I w komentarzu only pasja.
I kurwa najebane 300 reklam.
Be advised your drone has located a bomb.
<laughs>
Deutschland, Deutschland, tak, Niederland.
Deutschland, Deutschland. Niederlande. Ej, wydarłby, gdyby mnie lubili sąsiedzi, to bym się wydarł na czacie głosowym. Nie lubią mnie niestety.
No jak już się nie lubią, to co ci szkodzi?
Deutschland, Deutschland, Niederlande!
Use your drone to locate a bomb.
<laughs>
O kurwa, zaraz 22, to zaraz cisza nocna. Ej, dobra, jeszcze zdążyłem, bo nie jest jeszcze 22.
Takie, czekajcie chłopaki, idę drzwi zamknąć.
<laughs> Czekajcie, jak widzę. Policja, FBI open up.
No coś tam, Niederland.
Idę mówić policji, że mnie nie ma w domu.
I strzeliłem. Jak on mnie zabił? I sędziego, nie. To jest cheater jakiś, na
Stań w
Mam 2 HP.
100%.
przejściu.
Defuser is online and active.
Wychodź, Grodzik, stąd, wychodź, wyjdź, Grodzik, z tego pokoju. Po prostu skamcie się.
Na dworze jest.
Down to one friendly.
101. Tak.
Jeden użył ty pięści była.
Wiem.
To haks.
Prawo jeden jest bardziej.
Druga. Trzecia pięść.
Więcej nie było.
Dobra, Grodzik God.
Op 4 last stop standing.
Co?
No ja też. Ej, zmuśmy Ole, żeby zrobiła rangę Rainbow Six.
<laughs>
Zmuśmy ją to, porwij ją, zgwałci, może wtedy cię posłucha.
Może, nie wiem, chłop wyzywa 23-letnią streamerkę.
Kurwa.
15-latek obraża 23-letnią streamerkę, zobacz, zobacz.
Zobacz wideo!
Op 4 has found a bomb.
Zobacz wideo.
<laughs>
<laughs> Nie no, a kto to jest?
10 seconds left.
Nie znam jej. Jak ona się jeszcze raz zwie?
Ola.
5 seconds to insertion.
Ola? Z Pornola?
Nie.
Nie wiedziałem, że to powie, no.
<laughs>
Op 4 has located a bomb. Be ready
Wiesz, że ona
Inaczej się nie dało.
for hostile action.
aktualnie może to oglądać?
Ona to na pewno ogląda.
Pozdrawiam Olę. Ola, umówimy się kiedyś.
Ej, kto nie wziął kewa? Kto nie wziął kewa?
Tam zaznaczyłem ci.
Gdzie Wiecie, co wziąć.
No tam!
Jak w 39 chłopaki. Myszka mi się buguje jak w 39.
Chłopaki są tutaj za...
Ja pierdolę.
Co się dzieje?
Ale powinien go zabić przecież.
Ten ma lagi.
Cyjan, misja ratownicza.
Grodzik, co się właśnie stało?
Cyjan, misja ratownicza, no masz reporta!
Kurwa. Pany.
Co to kurwa było?
I giniesz. No to są te, co ja mam obecnie.
<laughs> Co to?
15 seconds.
Ocean ginę. Nie, pięknie!
Op 4 eliminated.
Będzie łochy, co kurwa było?
Mission successful.
Prosta wódka.
Ale dlaczego ty mi kazałeś wziąć tę czankę, a sam poszedłeś Walkirią?
No.
No bo nie chciała mi się iść to czanką.
<laughs> Ale cię wychujał! <laughs> Zostałeś tak fachowo, zostałeś wychujany.
Protect the bombs.
Serio.
Nieźle.
Jezus, daj.
Zrobił cię tak zwanego chujawała.
Co ja nie ruszaj się. Bo ucierpią cywile.
<laughs> Ucierpią cywile! <laughs>
Ale same timing macie.
Czemu się do mnie przyczepiasz? No kurwa, coś do mnie strzela.
Kto niby?
Tam dość.
Właśnie ty pewnie.
Tylko się nie lecz, bo ten... Bo zmarnujesz sobie strzałkę.
No jak to nie, kurwa, to umrę.
No tato, chłop... Jakaś jesieniara.
Ja ją tak tiltuję, jak ona próbuje roamować.
Jakaś panna lekkich. Kurwa, plecy!
No i oczywiście co? Myszka mi się buguje, czemu by nie?
Ty Janisko, gdzie ty jesteś? Uleczę cię.
Dobra, ten dog troluje. Zmarnował wszystko.
Kurwa jebana!
<laughs>
Pierdolona wzmocniona ściana!
One friendly operator remaining.
Ej, nie wiem, chłop miał na nim...
Pierdolę.
Powiedz mi, Palladyn, na czym ty użyłeś leczenia?
Na cyjanie, na sobie, bo miałem 50 HP i na mecz.
Czemu używasz na jakimś useless cyjanie?
Ej!
Odezwał się.
Jak useless cyjanie?
No...
Grodzi, grodzi.
Zobacz, który cyjan jest w tabeli, on ma 1,18.
Grodzi.
Co mnie ta tabela?